Waloryzacja stawek podatkowych w gminie Dębica. Radni podczas ostatniego posiedzenia Rady zdecydowali o podwyższeniu opłat. Podatek od nieruchomości na 2022 rok wzrośnie o 10%. Za bilet środkami transportu zapłacimy 5% więcej.
Bardzo ważne, bo dotyczą ludzi, płatności, przede wszystkim jeśli chodzi o nowe stawki, środki transportowe, jak i również podatek od nieruchomości. Z uwagi na fakt, że nie utrzymaliśmy subwencji ogólnej określonych kwot, no, zaistniała sytuacja, że jednak musimy podnieść stawki. Jeśli chodzi o stawki na środki transportowe, czy od środków transportowych, to będzie 5%, to globalnie wzrost o 40 tysięcy. Natomiast jeśli chodzi o podatek od nieruchomości, to około 10%, to globalnie około 900 tysięcy złotych. To się wiąże po prostu z tym, że powstałaby luka w budżecie, a po drugie przede wszystkim jeśli chodzi o utrzymanie to bytowe szkół, przedszkoli, drogownictwa.
To nie jedyne tematy, jakie omawiano podczas ostatniej sesji Rady Gminy Dębica. W sumie podjęto 8 uchwał. Jednym z najważniejszych podejmowanych tematów było dokonanie zmian w budżecie. Gmina Dębica planuje nowe inwestycje drogowe, m.in. w Zawadzie, Stobiernej, Pustyni i Nagawczynie, w związku z czym konieczne było wprowadzenie zapisów zwiększających dochody.